Tequila, powiedz widzom dzień dobry. Siemanko drodzy widzowie, witam was w nowym filmie. W filmie, który jest filmem ostatnim przed konkursem. Tak, słuchajcie, pomyślałem, że jeszcze sobie nagramy jeden przedkonkursowy odcinek i w tym odcinku będziemy mówić o pająku. O jakim pająku? A no, wiecie o jakim pająku, bo <laughs> przeczytaliście tytuł i widzieliście miniaturkę filmu. I będziemy mówić o pajączku, który siedzi tu przede mną, tak się skulił i jak sami widzicie jest taki bardzo nieruchawy, bo prawdopodobnie się troszkę cyka. Chociaż w sumie ona tak siedzi całe życie, z tego co zauważyłem. Także tutaj, no, to nie jest zbyt aktywny ptasznik. Będziemy mówić o pająku, którego nazwa naukowa brzmi Aphonopelma seemanni i opisał ten gatunek pan Pickard Cambridge. I teraz to był pan Frederick Octavius Pickard Cambridge w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Czyli pająk jest znany ludzkości od stu dwudziestu czterech lat. I nazwisko tego pana, Pickard Cambridge, możecie kojarzyć, bo to jest pan, który między innymi opisał takie pająki jak Brachypelma smithi, ta dobra smithi, Neoholothele incei i wiele, wiele innych. I między innymi opisał coś z rodzaju Aphonopelma, co nazwał Aphonopelma seemanni i co jest tu. Polska nazwa tego pająka to jest ptasznik zebrowaty. Co można z tej nazwy wyczytać? No można wyczytać, że ma coś wspólnego z zebrą? Nie bardzo. Może z wzorem, który ma zebra. Tak, zdecydowanie. Zresztą angielska nazwa tego pająka, czyli Costa Rican Zebra Tarantula, czy też Costa Rican Zebra, również odnosi się do jego wyglądu. Inna nazwa, którą słyszałem, którą też używają po angielsku, to jest, to jest taki, wiecie, common name, to jest Striped Knee Tarantula, czyli no striped knee to jest paskowane kolana, tak? Czyli ptasznik o paskowanych kolanach, co również jest prawdą i co również odnosi się do wyglądu tego pająka. Co jeszcze możemy rozszyfrować z angielskiej nazwy? Costa Rican. No to odnosi się do miejsca występowania tego pająka, ponieważ pochodzi on ze środkowej Ameryki i on sobie występuje między innymi w Kostaryce, ale też w Nikaragui, chyba w Gwatemali i jeszcze w Hondurasie, o ile pamiętam. To co do Gwatemali to nie jestem pewny, to trzeba by sprawdzić. W każdym razie mamy regiony środkowej Ameryki. Tutaj zaznaczyłam na mapce. Oho, oho. I już będzie uciekała, nie? To jest samica, jakby co. O dymorfizmie płciowym sobie porozmawiamy zaraz. Co by tu dalej rzec? Co to jest, wiecie? Skąd to jest, wiecie? Jak to wygląda? No to tak. Generalnie bazowy kolor pająka to jest brunatny do czarnego, tak? To jest taki, no, kolor, który występuje na większości ciała, zarówno na odwłoku, jak i na karapaksie. Karapaks jest taki bardziej brązowawo, brązowawo, no, brunatny, coś takiego. Mamy czarne uda z już zarysem paseczków takich kremowo, krem, białych to nie, ale kremowych, takich kremowo-białych oraz uda i dalej resztę odnóży, które mają charakterystyczny właśnie wzór, taki zebrowaty, od którego też wzięła się nazwa tego pajączka, czyli ptasznik zebrowaty. Słuchajcie, ja sobie łyknę kawy, bo mi się pizza chciała. I taki zebrowaty wzór występuje na wszystkich ośmiu odnóżach i dodatkowo jeszcze na nogogłaszczkach. Tutaj z tego co widzę, chelicery ona ma całe ciemne.
Całe ciemne ma chelicerki, także tak mniej więcej wygląda wierzch pająka. Za to, co jest jeszcze ciekawe, to jak wygląda spód pająka. Słuchajcie, od spodu ten ptasznik jest konfidentem. Nie no, żartuję. Oczywiście to był żarcik. Słuchajcie, <laughs> od spodu ten pająk jest rudy. Zresztą też kądziołki przednie, słuchajcie, ona ma rude. Także to jest taki śmieszny kolor, który występuje na ciałku pająka. Co do wielkości, do jakiej pająk dorasta. Słuchajcie, no to tak średnio na różnych stronach znalazłem, że od siedmiu do dziewięciu D C. Ja sobie średnio potrafię wyobrazić Aphonopelma seemanni dziewięć D C, ale myślę, że siedem osiem D C spokojnie ten pająk może osiągnąć. Szczególnie samice. Nie no, samczyki są trochę mniejsze, natomiast z tego względu, że samczyki są jakby wątlejsze i mają dłuższe nóżki w stosunku do, do ciałka, to samce potrafią osiągnąć większy rozstaw odnóży, a samice są takie masywne, nie takie ubite i one mają krótsze, grube nóżki, no ale za to osiągają więcej D C, czyli większą długość ciała. Teraz tak, co do temperamentu, no to widzicie, że to jest mm, mało ruchawy ptasznik, nie? Być może teraz się po prostu troszkę boi, ale z tego co zauważyłem na co dzień, jak siedzi w swoim eleganckim pojemniczku, w którym sobie wykopał dziurę, e, wykopała dziurę, to pająk ten no nie za wiele robi, to trzeba sobie przyznać. I, i raczej nie, nie przejawia żadnej agresji, serio. Ani agresji, ani chęci do jedzenia, ani w ogóle jakiejkolwiek chęci ruchu. Także no leniwa klucha. Natomiast też, no ja nie mogę tak generalizować, tak? To jest jakby co kraj to obyczaj i co ptasznik to temperament. Także tutaj różne rzeczy mogą się zdarzyć. Generalnie rodzaj Aphonopelma znany jest z tego, że jest właśnie taki łagodny, tak? Polecany dla początkujących i tak dalej, i tak dalej. Słabo jadowity. No i generalnie, wiecie, można brać na ręce, o Jezu, nie powinienem tego mówić, ale no tak, tak, no powiedzmy, że to jest ptasznik, którego jeszcze na ręce można spokojnie wziąć bez raczej żadnych obaw, ale też oczywiście na swoją własną odpowiedzialność. Ptaszniki nie są do brania na rączkę, prawda? Natomiast co się przekonałem, to ten pająk potrafi być dość żwawy, serio. Ona jak y, się skapnie, że coś jej zagraża, to dostaje turbo przyspieszenia i ona biega. No i tutaj trzeba uważać, żeby ona, wiecie, nie spadła z biurka, nie spadła ze stołu i po prostu no trzeba o nią dbać i trzeba uważać, żeby ona nie zaczęła biegać, bo żeby ona, no żeby ten gatunek w ogóle nie zaczął biegać, bo zrobi sobie krzywdę, tak? Czyli to, co ja teraz robię, jest ciut nieodpowiedzialne, no ale tutaj trzymam rękę na pulsie, jakby coś się działo, to zawsze będę ratował ją. Cóż, dalej. O jadzie powiedziałem, no temperament to jest klucha. A, warunki, w jakich ją trzymam. Słuchajcie, ona ma takie pudełko, to oczywiście nie jest jej docelowe pudełko. Jezu, ale ty żeś syf zrobiła w tej misce z wodą, no. A, i w ogóle mam z nią problem, bo ja nie wiem, jak ją nazwać. Ale myślę, myślałem, żeby nazwać ją Tequila. Także dajcie znać, co sądzicie o, imieniu, o imieniu Tequila. No, czajcie, jaki syf zrobiła z michą z wodą. No to jest tragedia. Także tutaj tę wodę będę musiał jej zaraz uzupełnić. I teraz, jeśli chodzi o jej pojemniczek, to to jest pojemnik dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden na chyba dziesięć centymetrów.
I ona sobie tutaj ma elegancką, a przynajmniej miała elegancką norkę, którą teraz zasypała, nie wiedzieć czemu, nie mam pojęcia czemu. No i utrzymuje jej tutaj, tak wiecie, około siedemdziesiąt procent wilgotności plus temperatura pokojowa, czyli no dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery stopnie. No w nocy troszkę spada, bo czasem otworzę okno na, na wieczór, nie? Także to spada do dwudziestu i ten pająk się tutaj elegancko chowa. Zapomniałem opowiedzieć o dymorfizmie płciowym. Słuchajcie, to jest samiczka, nie? No jest taka grubawa, masywna, widać, że to jest samica. Samce różnią się od samiczki w zasadzie niczym, dopóki są, nie są dorosłe. Jak samce dorośleją, to stają się całe czarne. No i wiadomo, rosną im bulbusy na nogogłaszczkach oraz haki na przednich odnóżach, które służą do przytrzymywania samicy podczas kopulacji. Także to już wszyscy wiemy, do czego służą haki, do czego służą bulbusy. Tak? Haki do przytrzymywania, bulbusy do... no, wiadomo czego. I jeszcze jedna ciekawostka, o której w zasadzie zapomniałem wam powiedzieć i dogrywam to później. No jak to ja, nie? Zapominalski. Słuchajcie, w naszym hobby występuje jeszcze coś takiego jak Aphonopelma seemanni Blue. To nie, to nie do końca jest S P Blue, tylko po prostu Blue. I to jest, no myślę, że najtrafniej określić to można jako forma barwna. Słuchajcie, moja Aphonopelma seemanni, ta samica, roboczo nazwijmy ją Classic, tak? Aphonopelma seemanni Classic. A forma Blue, czyli Aphonopelma seemanni Blue, to jest w zasadzie to samo, to jest ten sam gatunek, z tym, że oprócz tego normalnego brunatno-czarnego ubarwienia, słuchajcie, ona posiada świetny niebieski, taki granatowy połysk. I na tych filmach, co widzicie, to może się zdawać, że ta Aphonopelma faktycznie ma taki trochę niebieskawy połysk, natomiast no, może delikatny posiada, to nie jest forma blue, tak? Forma blue posiada jeszcze intensywniejszy ten, ten granatowy odcień. No i taka forma też właśnie w hobby występuje. Myślę, że ją sobie niedługo sprawię, no ale to jest tam kwestia czasu i kasy. <laughs> No, a teraz zbliżonka.
No i co, fajna jest, nie? Taki przeprzyjemny, bardzo urokliwy, spokojny, niegryzący, nie przejawiający agresji, słabo jadowity, a bardziej o słabym jadzie. No, pajączek, którego z powodzeniem może mieć w zasadzie każdy. Serio, ten pająk no, nie wymaga za wiele um, atencji, za wiele czasu, tylko od, od czasu do czasu no, musimy mu tam zwilżyć, musimy mu dać wody, no i dać jeść, tak? To są takie główne rzeczy, o które musimy dbać. Ostatnią rzeczą, którą zrobię przy tym pajączku, jest napełnienie mu michy z wodą, którą ta samica tak czy siak zasyfi znowu, bo tak już pająki mają w zwyczaju. Nic nie poradzimy. Bardzo ładnie. I słuchajcie, jeśli chodzi o rodzaj Aphonopelma, to to jest jeden z dwóch gatunków, które mam. I ten jest zdecydowanie większy, to jest już no, duża samiczka, tak? Ona ma chyba pięć i pół D C jakoś tak. Natomiast chciałbym Wam jeszcze pokazać drugi gatunek, który mam i to jest de facto mój najdroższy ptasznik, gdyż jest to Aphonopelma moreae, którą nabyłem od Spider Shopu i ten pająk wyliniał, nie? Także jest kozak i już nie jest taki, tylko jest taki. Także no, różnica jest kolosalna i w tym momencie pokażę Wam, jak on wygląda po wylince. No w sumie wygląda no nijak, jak mały ptasznik, nie? Jak, jak każdy. Może ma troszkę tam jakieś mikro niebieskie zabarwienie. No i to, no i, i, no i taki pypeć, nie? <laughs> Tutaj nie ma za wiele o czym opowiadać. Słuchajcie, to jest tyle na dzisiaj. Ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał i widzimy się w filmie, na który mam nadzieję bardzo, bardzo czekacie. Już w piątek. Myślę, że film wrzucę około szesnastej, coś takiego. piętnasta szesnasta, nie? To w tych godzinach należy się spodziewać filmu. Tequila oraz ja żegnamy się z Wami. Trzymajcie się, drodzy widzowie. Do zobaczenia i cześć!